Święta Bożego Narodzenia już za chwilę. Z tej okazji życzenia wszystkim członkom Warmińsko-Mazurskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa składa przewodniczący Rady Jarosław Kukliński.
Chciałbym życzyć naszym członkom, paniom inżynierom, panom inżynierom wszystkiego dobrego z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Przede wszystkim zdrowia, szczęścia, ale również pomyślności w życiu prywatnym, w życiu zawodowym. Jednocześnie życzenia przesyłamy też w imieniu Rady Okręgowej, jak i pracowników biura, zaprzyjaźnionym samorządom, sympatykom i przyjaciołom naszej Izby Inżynierów Budownictwa. A z okazji niedługo również nadchodzącego Nowego Roku chciałbym życzyć tak, żeby on był trochę lepszy niż obecny i również, żebyśmy się w zdrowiu w nowym roku zobaczyli.